Cześć, cześć kochani. Słuchajcie, wiem, że dawno do Was nie mówiłam, ale tak jak wszystko dookoła jest w takim stanie trochę zamrożenia, zatrzymania, tak trochę też moje życie i pomyślałam, że podzielę się z Wami tym, co robię w tym czasie w celu połączenia się z moim wnętrzem, z intuicją, w celu poczucia takiej wewnętrznej wibracji wspierającej, która pomaga poradzić sobie z lękiem czy jakimiś zmartwieniami. Po prostu jest kilka takich rzeczy, które i Wy możecie zrobić, żeby pobudzić właśnie w sobie taką wyższą energię, wyższą wibrację. I są to bardzo proste rzeczy. <laughs> Należą do tak prostych jak na przykład siedzenie i patrzenie w okno, <laughs> obojętnie czy na płynące chmury, czy na padający śnieg. To jest obcowanie z naturą i to mnie osobiście od razu sprowadza do jakiegoś takiego wewnętrznego miejsca spokoju, relaksu, zaufania. I myślę, że każdy z Was czegoś takiego doświadczył w mniej lub bardziej zaawansowanym stopniu. I ja w takich stanach potrafię, nie wiem, wziąć długopis i napisać coś, coś wypływa ze mnie, jakieś słowa piękniejsze lub mniej piękne lub zabawne, albo wypływają ze mnie jakieś emocje. Po prostu coś się oczyszcza, ale coś też się tworzy. Więc bardzo polecam taką metodę medytacyjną. Po prostu posiedzieć i popatrzeć w okno, nic nie robić. Może mieć pod ręką coś do pisania. A tak a propos pisania, to samo to, że otworzę zeszyt i zaczynam coś pisać, sprawia, że właśnie wchodzę w taki proces doświadczania siebie i swoich emocji. I to jest bardzo fajne, korzystne, oczyszczające. Pomaga mi osobiście w pewnym sensie odzyskać równowagę, ale też pomaga mi w ułożeniu intencji na dany dzień, w skupieniu się na zadaniach, które mnie czekają. Robię to zwykle rano, ale niekoniecznie. Czasami można to zrobić wieczorem albo w południe. Zawsze pisanie wspomaga nasze nasze procesy myślowe, procesy emocjonalne i zawsze wspiera rozwój wyobraźni, kreatywności, więc tą metodę bardzo polecam też jako połączenie się właśnie z wewnętrzną mądrością, bo czasem spod długopisu mogą wypłynąć jakieś wskazówki na dalsze nasze decyzje, na dalsze życie i przede wszystkim, kiedy macie jakiś dylemat, jest to świetny pomysł, żeby go rozpisać. Co dalej? Słuchajcie, jeżeli chodzi o ducha, no to do ducha najprostsza droga prowadzi poprzez ciało. Dlatego ja praktykuję sobie Qigong. Nie wiem, czy znacie, można to nazwać Qigong, albo Qigong, albo Qigong. To jest wszystko to samo. To są takie płynne ruchy, głównie rąk, ale też pleców, całego ciała, które wykonuje się w pozycji stojącej i one wyrównują energię w ciele. Ja uczę się od takiego trenera, który nazywa się Lee Holden, pisze się L-E-E Holden, przez samo H i na pewno znajdziecie na YouTubie jego filmy. On co prawda prowadzi to po angielsku, ale oczywiście imitując jego ruchy, każdy <laughs> uzyska ten sam efekt. Bardzo polecam, ponieważ on ma takie sesje 10-20 minutowe, takie, które nie zabierają za dużo czasu i pomagają wyrównać sobie energię w danym dniu. W każdym momencie tak naprawdę można wstać od komputera i sobie takie ćwiczenia wykonać. Dodatkowo one działają bardzo dobrze na kręgosłup, na barki. Jeżeli ktoś ma jakieś bóle, to takie ćwiczenia na pewno wspomogą w procesie ich eliminacji. Co jeszcze ciekawego robię, słuchajcie. No, bardzo dużą rolę w moim życiu odgrywa sztuka, więc tutaj muszę powiedzieć, że dużo emocji wypływa poprzez granie na instrumentach. Głównie gram sobie na pianinie i w ten sposób bardzo łatwo udaje mi się po pierwsze doświadczyć siebie, po drugie połączyć się z wnętrzem, znaleźć się w danej chwili, tu i teraz. To jest naprawdę bardzo wartościowe. Jest to forma medytacyjna dla mnie, chociaż oczywiście też robię sobie sesje takie typowo przeznaczone na praktykę, na naukę gry, ale czasami biorę po prostu 3 akordy i gram je w kółko i w ten sposób wchodzę w taki stan medytacyjny.
Jeżeli mowa o medytacji, to to jest kolejna rzecz, którą robię. Nie codziennie, ale staram się. Niekiedy to jest wizualizacja, którą przeprowadzam przed snem i wtedy wizualizuję sobie jakieś tam moje cele, moje pragnienia. A czasami jest taka medytacja, w której na przykład skanuję sobie całe ciało od czubków palców u stóp, przez kostki, kolana i tak dalej w górę, aż po czubek głowy i każdą z części ciała, którą sobie wyobrażam, po prostu rozluźniam. I w ten sposób ostatecznie ciało jest tak rozluźnione, że praktycznie go nie czuję. Wręcz niekiedy czuję, że jakby się unosiło albo coś w tym rodzaju. Ale oczywiście tak głęboki relaks jest do osiągnięcia nie ma dla każdego. Wystarczy kilka takich sesji, żeby nauczyć się rozluźniać ciało i każdy może coś takiego poczuć. Zresztą w trakcie ćwiczeń tai chi też wspaniale można poczuć energię, pobudzoną energię ciała, głównie w dłoniach można poczuć i można manipulować tą energią. Ale o tym też mówi Lee Holden w tych swoich filmach, więc to możecie sobie sprawdzić. Jeszcze wracając do sztuki, mam taką metodę, którą co prawda zaniedbałam w ostatnim czasie, ale wracam do niej czasami. Jest to malowanie albo rysowanie niekiedy. To sprawia mi ogromną przyjemność, przenosi mnie do tu i teraz. Ja akurat sobie praktykuję taką metodę, która się nazywa Vedic Art, pisze się przez V i C na końcu, Vedic. I to jest sposób malowania intuicyjnego, czyli tak naprawdę nie stosuje się żadnych takich typowych technik artystycznych, jakich uczy się na Akademii Sztuk Pięknych, tylko raczej bierze się farbę i próbuje się narysować coś, co w nas wibruje, jakąś energię, która w nas się ujawnia. Różne dzieła mogą z tego <laughs> powstać. Niektóre piękne, niektóre nie aż tak piękne, <laughs> ponieważ wiadomo, że przerabiamy w sobie różne emocje i wiadomo, niektóre będą się nadawały na ścianę, a inne będą po prostu się nadawały do schowania za szafę. Ale zawsze każde takie malowanie daje dużo przyjemności i pomaga zbuforować jakieś emocje, które się w nas pojawiają. Słuchajcie, <clears throat> jeszcze z takich elementów dla mnie ważnych, które praktykuję nadal i niezmiennie i bezustannie, <laughs> znaczy właściwie bez powiedzmy, dłuższych przerw, to są spacery i ruch na świeżym powietrzu. Ostatnio też odkryłam slow jogging, czyli taką metodę bardzo wolniutkiego biegania, która właściwie takiego truchciku prawie że w miejscu, wolniejszy nawet niż chodzenie. I przy tym człowiek się nie poci, nie ma zadyszki, nie jest mu gorąco, nie odczuwa żadnego dyskomfortu, nie bolą po tym mięśnie, nie ma się zakwasów. Generalnie najlepszy sposób na bieganie, jaki znam, nazywa się slow jogging. Możecie sobie sprawdzić. Ale po prostu przeplatam go ze spacerem, czyli po prostu idę sobie tam kilkanaście minut, potem sobie chwilę biegnę, potem znowu idę. W ten sposób na przykład przez 2-3 godziny, nie no może przesadziłam, przez godzinę, dwie codziennie spędzam czas na świeżym powietrzu, staram się spacerować i biegać w parku, wśród zieleni. No teraz mamy troszeczkę bardziej szarą porę roku, <laughs> chociaż momentami było też bardzo biało. No ale jednak, żeby obcować z naturą, z roślinami, ze zwierzętami. A propos zwierząt, jeszcze mi się przypomniało, że czasami patrząc za okno, mój wzrok napotyka sarny. Po prostu obserwuję je sobie. Jest takie statko saren, które mieszka blisko mojego domu i przychodzą prawie że pod okno. Cała rodzina, nie wiem, chyba 3-4 dorosłe i dwie takie malutkie, naprawdę 6, czasami 7 nawet widzę pod oknem. To jest bardzo też zatrzymujące w chwili obserwacja zwierząt. Także jeżeli to lubicie robić, to bardzo też polecam.